Dzień dobry, Tomasz Bełdyga, partner w dziale doradztwa podatkowego KPMG. Dla laureatów siódmej edycji konkursu Tax'n'You przewidzieliśmy bardzo dużo atrakcyjnych nagród. Przede wszystkim są to umowy o pracę w wybranym biurze KPMG oraz oferty płatnych praktyk. Przygotowaliśmy również nagrody gotówkowe oraz całą masę atrakcyjnych nagród rzeczowych. iPody, zestawy książek, kursy językowe i szkoleniowe, słodycze. Naprawdę jest tego bardzo dużo i nikt nie wyjdzie po finale z pustymi rękami. Najłatwiej będą mieli laureaci, którzy zajmą 3 pierwsze miejsca. Dla tych osób od razu przygotowaliśmy umowy o pracę w wybranym biurze KPMG. Jeśli chodzi o pozostałych finalistów, otrzymają oni od nas oferty płatnych praktyk i po tych praktykach również będą mieli szansę rozpoczęcia pracy w KPMG.